Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek jak spać, w jakiej pozycji spać i czy spać ubranej, czy nie. To jest wbrew pozorom bardzo ważne, bo od tego zależy, czy się wyśpicie, czy nie. Co do długości snu, to powinno się spać około sześciu do siedmiu godzin. Starsi trochę krócej potrzebują, młodsi trochę więcej potrzebują. I jak gdyby mm, powinni spać w ciemności, wszystkie diody w telewizorach powinny być wyłączone. Najlepiej, żeby jakiś, nie wiem, deszczyk padał za, za, za szybą, wtedy się bardzo fajnie śpi, jest taki usypiający. No i oczywiście najlepiej, żeby nikt obok nas nie chrapał, jeżeli to jest możliwe. Teraz czy spać w ubraniu, czy nie. Wszystko zależy w jakim. Zawsze się, jeżeli już, to powinno się spać w bawełnie, w luźnych, nieuciskających rzeczach. Bardzo ważną sprawą jest dla Was, miłe panie, żeby piersi były nieprzyciśnięte przez żadną część, ani przez nas, czy przez naszą rękę, ani przez jakiś ubiór i żeby nie były po prostu za bardzo w ciepłym, w ciepłym miejscu. Od tego, czy to miejsce jest bardzo ciepłe, czy nie, zależy w przyszłości od tego, czy na przykład w ciepłych miejscach powstają częściej nowotwory piersi. Tak. Są takie prace, w których oceniano po prostu cztery kwadranty piersi i okazało się, że część ta, która jest najbliżej górna, zewnętrzna ramienia, to ona ma naj, najczęściej, rak występuje w tej części, a najrzadziej występuje tutaj na tej środku na dole. Dlaczego? Bo to jest po prostu zimniej. Czyli teoretycznie temperatura spania powinna być dużo niższa, to chyba już wszyscy o tym dzisiaj mówią. Uważam, że powinna temperatura wynosić między szesnaście a osiemnaście stopni. Ja wiem, że co niektórym się może z Was to nie będzie podobało, ale ja robiłem próby i przy dwunastu stopniach spało się fajnie, a mój rekord to nawet spałem raz przy plus pięciu stopniach. Też się dało spać, także nie było aż tak źle. Teraz, jeżeli chodzi o tą pozycję, najlepiej spać, w sumie najbezpieczniej, na wznak nie polecam, bo mogą być problemy z oddychaniem, w odwrotnej sytuacji też nie polecam, ponieważ można się poddusić, także najlepiej jednak spać w jakimś stopniu na boku. Żeby spać na boku, to trzeba sobie mniej więcej zawsze przygotować y, odpowiednio łóżko. Nie może być materac ani za twardy, albo za miękki. Ważne jest, żeby nasza pozycja spania, żeby głowa była w jednej linii, linia pośrodkowa z kręgosłupem i powiedzmy sobie z nogami. Wtedy nasz kręgosłup nie będzie wyginany w żadną ze stron. To jest bardzo ważna sprawa, dlatego najlepiej pod głowę sobie podłożyć takiego małego jaśka. Oczywiście trzeba sobie zobaczyć, czy ten jasiek ma wystarczającą miękkość czy twardość i wtedy ta głowa będzie sobie tutaj mogła jak gdyby ładnie leżeć, tak?
Także na tej stronie albo na tej stronie. Ja polecam na przykład, jest taka pozycja w ogóle dla anestezjologów, że jak się podłoży rękę, tam się oczywiście zegnie, to, to, to ta głowa przytrzymuje tą rękę i jednocześnie ta głowa jest jakby na takiej poduszce. Ale wiadomo, że my tutaj nie będziemy tu mówili o przypadkach anestezjologicznych i jakichś wypadkach, tylko o przyjemnym snu. Czyli najlepiej byłoby wtedy, kiedy ta ręka byłaby wyprostowana. Oczywiście pod tą rękę wyprostowaną najlepiej sobie podłożyć jeszcze drugiego jaśka. Wtedy będzie to przyjemnie wszystko robiło. Druga ręka, no należy też sobie wybrać jakąś pozycję. Najlepiej, żeby było też odchylone do tyłu trochę, trochę tutaj, te, jeżeli to jest możliwe, te, tyl, te ręce, żeby były trochę do tyłu. Wtedy jest to też trochę napięty bardziej i łatwiej się jest oddychać, bo jak mamy ramiona do przodu, to mamy trudności z oddychaniem. Jak mamy ramiona do tyłu, dużo łatwiej oddychać. Także to jest kolejna sprawa. Teraz jeżeli chodzi o nogi. Pozycja embrionalna nie jest zalecana. Dlaczego? Ponieważ dochodzi do uciśnięcia wszystkich organów wewnętrznych i to jest niestety źle, bo to wszystko w nocy powinno pracować, odpoczywać, a musi się dodatkowo męczyć przyciskaniem krwi przez różne organy i innych substancji. Jeżeli chodzi o to, o nogi teraz, tak, to najlepiej nogi mogą być, no nie muszą być kompletnie wyprostowane, ale na przykład, co niektórzy fizjoterapeuci polecają, żeby na przykład tutaj, gdzie jest ścięgno Achillesa, tu w tym miejscu, włożyć sobie, powiedzmy sobie, między tym palcem a tym palcem. Czyli po prostu to ścięgno Achillesa powoduje nam, że nie doprowadzamy do wygięcia potem tego, tego, tego palucha wielkiego. Są takie również wkładki, które temu zapobiegają, ale po co jak można sobie raz jedną nogę włożyć, a potem drugą nogę, nogę tutaj w to ścięgno Achillesa. Także to te, te, też taki, taką, taką pozycję zalecam. Tak? Także oczywiście yy, kołdra czy jakieś przykrycie dostosowane dla nas, ulubione, najlepiej oczywiście z bawełny, żeby to wszystko oddychało. Czy spać w ubraniu, czy bez? To jest odwieczne, odwieczna sprawa. To zależy od tego, co. Na dole oczywiście jak chcemy, dla kobiet mogą być jakieś takie w miarę luźne, bawełniane majteczki. Nie będę tutaj mówił o innych okolicznościach spania kobieta i mężczyzny, bo to jest jak gdyby nie, nie dzisiaj ten temat, ale załóżmy, że śpicie same lub w ogóle na niczym wam nie zależy, tylko na śnie, w związku z tym powinny być te tutaj galotki luźne. A na pewno nie mogą w środku, w kroczu tutaj uciskać ani na jedną, ani na drugą pachwinę, bo to po prostu ogranicza krążenie krwi. I oczywiście też powinny być bawełniane, zmieniane stosunkowo często. To wszystko powinno być czyste. Czy jak jest na, na zewnątrz zimno, możecie sobie założyć jakieś coś w rodzaju, nie wiem, kalesonów czy jakieś piżamy. Niekoniecznie musicie to sobie wypróbować. Wszystko zależy od temperatury. Czy górna ciała, część ciała powinna być zakryta? Trochę tak, chociaż nie tyle górna część ciała, co bardziej bym wskazywał na szyję.
Szyja stanowi taki element bardzo wrażliwy, gdzie jest tarczyca. Większość kobiet ma lub będzie miała problemy z, z, z niedoczynnością, z tak zwanym Hashimoto, zapaleniem tarczycy i niestety ta temperatura powinna być na tyle optymalna, żeby ta tarczyca mogła się jak gdyby dobrze rozwijać. Plus są jeszcze węzły chłonne, czyli te wszystkie nasze, nasze zęby, które, które są tutaj dookoła, to wszystko też powinno być w miarę chronione. Także to jest najlepszy sposób, jak spać, ale pamiętajcie, że ostateczną decyzję to wy macie, moje, moje miłe panie. Musicie tak spać, żeby się wyspać. Także dziękuję bardzo i zasubskrybujcie mój kanał. Jak zwykle nie mogę tego słowa powiedzieć przed kamerą, mimo że na co dzień używam tego częściej. No do zobaczenia, cześć.